Witajcie kochani kawosze i fani Lady Pank. Dlaczego Lady Pank? O tym za chwilę. Marcin Gazowski, kanał Napędzani Kofeiną w drodze. Stworzyliśmy kawę wraz z Maciejem Świętym, który upakował tutaj swoją ilustrację. Ponadto Maciej Święty ma wystawę tutaj właśnie i stworzył galerię plakatów dla Lady Pank. Dzięki temu właśnie spotkaliśmy się wszyscy razem, bo z Maćkiem to jest kolejny projekt i on nas wprowadził jakoby w świat Lady Pank i to właśnie z nimi stworzyliśmy kawę Lady Pank. A co do samych prac, niech Maciek się wypowie i poopowiada nam może o współpracy i o przygodzie z Lady Pank. Cześć.
Siemano.
To jest Maciej Święty, Święcicki, który połączył kawę z muzyką, z artyzmem chciałem powiedzieć.
Z muzyką. I z plakatem.
I z plakatem. To ty spowodowałeś, że my, którzy jesteśmy w środku, z tym, co jest na wierzchu, wygląda tak, a nie inaczej. Jak ja to wymyśliłem?
Bardzo mi się podoba. <laughs>
Jak to wyszło z tym Lady Pank? Powiedz tak szybciutko, ej.
Ostatnio napisałem, że jestem wielkim fanem kawy, nie lubię nudy, kocham muzykę i lubię rysować. I tak z połączenia tych wszystkich pasji i miłości do Lady Pank powstała właśnie ta kawa.
No i oni co? Pokazałeś im plakaty najpierw, tak? Bo tutaj z tyłu
Tak, zrobiłem na 40-lecie zrobiłem serię plakatów dla Lady Pank, która właśnie tutaj ma, wystawa ma swoje miejsce. No i pomyślałem, że fajną opcją byłoby wykonanie takich grafik i połączenie ich z kawą. Zaproponowałem zespołowi, spotkało to się z bardzo dobrym odbiorem. Kawa też posmakowała, więc szybko i sprawnie poszła realizacja tego planu.
i cała seria Lady Pank jest na twojej oczywiście stronie, czyli plakaty można kupić.
Plakaty można dostać na stronie Lady Pank w oficjalnym sklepie.
I na... No właśnie, bo to też jest tak.
Tak, dokładnie.
Głównie tam.
Kawę też.
Tak, no i właśnie, i już za chwilę kawa Lady Pank również będzie na oficjalu, więc śledźcie sociale Lady Pank,
I podczas koncertu. maciejświęty.pl.
BL, sklep oficjalny Lady Pank i koncert się zaczyna, więc my się chyba też zawijamy, nie? Maćku, dziękujemy Ci raz jeszcze, super współpraca jak zwykle, czysta przyjemność.
Do zobaczenia.
Poczekaj, chciałem jeszcze powiedzieć, że on bardzo ładnie rysuje, maluje i pachnie.
I pachnie.
A dziękuję bardzo. Może teraz jeszcze pokażemy Wam, jak wygląda sama oprawa przedkoncertowa. Pokażemy Wam kawę Lady Pank, bo możecie kawę nabyć przed koncertem, możecie kawę nabyć na stronie oficjalnej zespołu Lady Pank. Więc zachęcamy Was do zakupu merchu Lady Pank wraz z kawą właśnie. A teraz zobaczmy, może panowie z Lady Pank powiedzą coś sami o swoich zwyczajach kawowych.
Tą łapką zasypuję kawkę.
Kawa IDM.
Najlepsza kawa jest w Brazylii, ale nie stać mnie na wyjazd. Dziękuję. Ja kiedyś z Kanady dostałem od koleżanki, naszej fanki, dostałem kawę, paczkę i od tamtej, i to było z 5 lat temu, jak graliśmy w Toronto. I od 5 lat, na początku ona mi z Kanady przysyłała tą kawę, a teraz się okazało, że jest w Polsce, w Zabrzu. I ja sobie raz na 3 miesiące dostaję dwie takie paki tej kawy i piję.
Teraz będziesz dostawał inną.
No to teraz będziesz dostawał inną i lepszą.
Wspaniała, wspaniała.
Wspaniała kawa.
Wspaniale.
Tym bardziej mi smakuje jako stary kawosz. Znaczy, bo nie, może nie taki stary, ale bardzo taki, no, ugruntowany tak, dziękuję bardzo.
Ty jesteś młody tato teraz. Ty jesteś młody tato.
Młody tata i nowa kawa.
Młody tato, stary kawosz.
Nowa kawa.
Ja pamiętam swoje pierwsze doświadczenie z kawą w Warszawie, w hotelu Forum.
A to nie było Irish Coffee?
Nie, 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 to była znakomita kawa, była tak parzona. Pamiętam tego barmana, już mógł nawet umrzeć, ale w każdym razie on mi robił kawę i to była znakomita kawa. I nie piłem wtedy w ogóle, nie piłem, w ogóle muzycy mało pili wtedy kawy, mieli inne zainteresowania, ale wtedy to mi znakomicie posmakowała, to była dobra kawa.
Ja pamiętam, że kawa <clears throat> była kiedyś dla mnie takim w ogóle zakazanym owocem.
Jaka jest ta kawa?
To było coś, na co ja czekałem, kiedy będę mógł się napić pierwszej kawy, bo widziałem, że rodzice piją, ale zawsze to było to jeszcze nie dla ciebie, nie dla ciebie, ty tam sobie pij jakieś herbatki, soczki, więc ja czekałem na ten moment i no długo, długo, długo czekałem.
Moje pierwsze spotkanie, wiecie jakie było z kawą? Miałem chyba 10 lat i we Wrocławiu właśnie, w naszym mieście, znaczy w moim mieście, na polach marsowych zawsze przyjeżdżali żołnierze, rozstawiali namioty i oni mieli wtedy taką kawę w takich kostkach, tak jak cukier w kostkach.
Tak.
I ja pamiętam oczywiście, tak jak Kielich mówił, że w ogóle nie było dostępu normalnie do kawy, żeby rodzice nie dawali kawy, to my dawaliśmy im papierosy, które kupowaliśmy gdzieś tam w kiosku ruchu, a oni nam dawali te kostki w ogóle kawy i myśmy to gryźli, <laughs> jak takie Russian candies.
No tak, to było... Próbowałem takiej kawy, ponieważ mój świętej pamięci tato był żołnierzem.
A widzisz, a to dobre było.
I tak, ja spróbowałem tego. Kiedyś mu gdzieś tam wykradłem.
A myśmy tego, to taka jak taka kostka mydła wyglądało.
Tak.
Słuchajcie, chciałem powiedzieć, że ta kawa, proszę bardzo, to jest ta.
Kawa Lady Pank.
Nigdy nie widziałem, że połączenie z gitarą i ze wzmacniaczem Fendera to znakomite połączenie.
No.
No, że uwielbiam kawę, ponieważ jest to tak naprawdę moja jedyna używka, <laughs> więc przywiązuję ogromną wagę.
No nie, ale też jeszcze powiedz, że ty masz ciśnienie w ogóle, wiesz, takie, że nieboszczyka, więc on musi 10 kaw
Tak, mam ciśnienie nieboszczyka.
Janek, ile pijesz kaw dziennie?
wypić. Ja?
No?
Dwie, bo to już jest maks i wtedy jak już wypiję trzecią, to jadę do szpitala, bo mi ciśnienie skacze.
No nie, to ja tak nie, ja dwie. Jedną po śniadaniu i drugą po obiedzie. To są dwie.
Nie, ja tylko mogę rano wypić jedną kawkę, ale wam mówię, ta jest przepyszna. Ja sam wybierałem, pachnie pięknie.
Ja piję...
Brazylijsko-kolumbijska.
No.
Jest świetna etykieta, bardzo związana w ogóle z zespołem Lady Pank, bo jest i Fender Stratocaster z łapką. Właśnie tak to Janusz powiedział, że tą łapką mieszamy kawę. Jest wzmacniacz Fendera.
Tu jest nawet twoje logo.
O, jest moje logo, Jan Bo i kawa Lady Pank. Projekt został zrobiony przez Macieja Świętego, bardzo znanego grafika z Wrocławia, który już rozrobił dla nas parę fajnych plakatów. Też ta łapka z gitarą, znaczy gitara z łapką, <laughs> przepraszam. Gitara z łapką też była robiona przez Macieja. Więc naprawdę bardzo polecamy. Jest to świetnie zrobiony produkt i pyszna kawa.
Jest bardzo smaczna.
I naprawdę jest, ja nie używam ani mleka, ani cukru, piję po prostu sotę, jest doskonała i to nie mówię dlatego, że tutaj są wiadomo co, po prostu jest smaczna.
Najlepszego.
A teraz może poszwędamy się po prostu zakulisowo, pozaczepiamy ludzi. Co wy na to? Proszę Państwa, no sytuacja wygląda tak, że tam jest merch Lady Pank, a tam jest kawa. A pan? Co pan robisz?
Proszę pana, pracuję.
Szwendamy się tutaj napędzani kofeiną cały czas, bo pospijaliśmy kofeinę z tamtych tych, nie?
Tak.
Jak ci smakowała?
Wyborna, świeżo zaparzona, delikatna, filtrowana, cieplutka, aromatyczna kawka.
Dobra, to ja wam pokażę, gdzie to jest, nie? Pokażę im. A co? Tam jest merch. Tam jest merch. Tu są koszulki Lady Pank. Pełna rozmiarówka, mówię wam. A to jest nasza księżniczka Madzia.
Kaweczką.
Nasza magiczka księżniczka, która tutaj pięknie też wszystko zorganizowała. Polega tutaj klimat na czym polega? Powiedz.
Mamy tutaj degustację nowej kawy Lady Pank. Można kupić ziarno Lady Pank, kawy Lady Pank i pić ją rano i po południu. Serdecznie polecamy. Panowie, zapraszam do degustacji. Serdecznie zapraszam.
Tylko kawa Lady Pank. Ona pobudza zmysły.
Super. Więc fani Lady Pank to bardzo otwarci ludzie, jak widzieliście. Dziękujemy, Madzia. Lecimy dalej. Nie wiem, może wrócę na ten balkon ciemny tam. Bardzo fajne jest to, jak i zaskakujące zarazem, jak zespół rockowy z takim ogromnym dorobkiem, 45-lecie będzie w przyszłym roku, 45-lecie zespołu, są wciąż otwarci na takie nietuzinkowe projekty. Jan Borysewicz jest zachwycony, kibicuje temu projektowi, zresztą sam wybrał kawę do tego projektu. Jest tutaj blend arabiki robusty. Z testów Wielu kaw wybrał właśnie to na dobry początek, jako kawa, która jest uniwersalna. Jemu smakuje przede wszystkim. Zespół również zaopiniował pozytywnie tą kawę, no bo tu jest i kofeina, i moc, i rock and roll. Dziękujemy Wam bardzo za ten odcinek. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Zapraszamy na social media Lady Pank. Zapraszamy do oficjalnego sklepu Lady Pank. Tam kupicie kawę Lady Pank. Jest na żywca wszystko. Kupicie kawę Lady Pank, kupicie koszulki, kupicie wiele rzeczy kupicie. Po prostu tam pójdźcie, zobaczcie, ile oni tego mają. Obserwujcie nasz kanał. Nie? To po pierwsze. Skomentujcie i włączcie powiadomienia, a ja zapraszam Was do następnego odcinka. Za mną wROCK for Freedom, Rock for Freedom, pierwsi zawodnicy. Zapraszamy. Już wchodzą. Dziękuję bardzo.